Żeby napisać się na kurs, trzeba zadzwonić albo napisać maila do osób pracujących w Coders Lab. Dostaje się wtedy cały pakiet informacji, taki tutorial, co krok po kroku nastąpi. No i takim kolejnym etapem jest zaliczenie testów z angielskiego i właśnie z logicznego myślenia. No i to jest tak naprawdę taka podstawa do bycia zakwalifikowanym na kurs. Jest bardzo ciężkie pytanie, dlatego że używamy wyłącznie takiego technicznego angielskiego i słownictwa, które jest związane z programowaniem. I rzeczywiście trzeba dosyć dobrze je znać, żeby w miarę sprawnie wykonywać wszystkie ćwiczenia i też żeby zrobić prework, bo wtedy wszystkie w zasadzie tutoriale, które trzeba obejrzeć, przerobić, ćwiczenia, które trzeba zrobić, są po angielsku. Więc wyobrażam sobie, że jeżeli ktoś musi sprawdzać co drugie słowo, no to jest to dla niego katorgą, jakby koncentruje się zupełnie nie na tym, co trzeba. Natomiast taki angielski ogólny, tak, czy gramatyka, to w ogóle nie ma jakiegoś większego znaczenia. Więc prework polega na wykonywaniu zadań, które dostajemy w bardzo długiej liście od głównego wykładowcy, który będzie mentorem naszej przyszłej grupy. No i w takim preworku jest dużo tutoriali, dużo ćwiczeń i dużo kursów na takich ogólnodostępnych portalach typu Codecademy. No i trzeba je wszystkie przerobić. Są też takie większe zadania, na przykład stworzenie swojej strony, takiej wizytówki, która będzie w przyszłości naszym portfolio. Ogólnie zajęło mi to w sumie 3 tygodnie, ale takiego siedzenia po kilka dobrych godzin dziennie. Wiele. Poza tym, co było tutaj, tutaj zawsze 8 godzin, jeszcze zwykle co najmniej 2-3. Ale zdarzało się więcej. Wieczorem tak, wieczorem siedziałam najczęściej do późna, rano wstawałam wcześniej, żeby jeszcze coś sobie przypomnieć. No i weekendy tak też całe. Nie, to jest naprawdę, to jest niemożliwe. Zupełnie niemożliwe i nikomu to nie wyszło, a jakby oceniam ludzi będących na kursie jako naprawdę osoby inteligentne i mające jakby dużo zasobów, a jednak wszystkie te zasoby trzeba było poświęcić na programowanie i robienie jakichś rzeczy poza kursem odpadało.
Tak, <laughs> raczej tak. Chociaż momentami oczywiście zastanawiałam się, jakby to było, gdybym miała trochę więcej czasu, żeby z niektórymi rzeczami popracować trochę dłużej i żeby jakoś je usystematyzować, ugruntować i przećwiczyć w trochę mniejszym tempie. Ale z drugiej strony wtedy ten kurs ciągnąłby się w nieskończoność. Także myślę, że to dobrze, że to było takie 6 czy 7 intensywnych tygodni, które są podstawą, żeby teraz to sobie tak naprawdę już we własnym tempie opracowywać.